2 lata temu żona do mnie przychodzi i mówi, kupmy psa. A ja mówię, nie, błagam, tylko nie psa, bo ja nie lubię, już lepiej kota. A ona mówi, nie, bo koty to nie czułe. Ja mówię, no tak, ale przynajmniej się wstydzą swojego. No i nikt nie wygrał tej kłótni, zdecydowaliśmy się na dziecko. Tak. Dziecko to nie jest jak pies czy kot, nie można kupić, to się trzeba starać, to jest dużo więcej. No to zaczęliśmy się starać i tak się staramy. No mi się podobały te starania. To było okej, fajne były. Ja tak, no żona była bardziej na cel nastawiona, dla mnie liczyła się droga. No i się tak staraliśmy, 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 coraz dłużej się staraliśmy, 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 żona coraz bardziej my się dalej staramy, staramy. W końcu żona mówi, Mieszko, musisz się postarać bardziej. No to ja jej mówię, a ona mówi, nie debilu, idź do lekarza. No to poszedłem do lekarza i mu mówię, <laughs> nie no, poszedłem na te badania. No to w ogóle fajne badania. Jeszcze nie miałem takich badań fajnych. Do tej pory miałem tylko gastroskopię i to drugie w dupę. I się okazuje, że są też fajne badania. No, badania spermy, bo to sam się badasz. Nie ma lekarza, od razu przyjemniej. Więc dzwonię do tej kliniki i mówię, dzień dobry, ja bym chciał na badania spermy, to może wam przyniosę spermę. A oni mówią, nie, nie może pan nam przynieść spermy. Ja pytam, czemu nie? A oni mówią, no bo mógłby pan przynieść cudzą. No to pytam, skąd? A oni mówią, no były już różne przypadki. Ja mówię, no dobra, to co teraz? Oni mówią, no nic, zapraszamy do nas. Mamy takie specjalne pokoje do badań. Ja już stwierdziłem, okej, muszę pójść zobaczyć pokój, nie? No to idę. Umówiłem się, idę do tej kliniki Bocian, nie? I tam idę. Normalnie lekarz mnie prowadzi przez korytarz do końca, na końcu jest, drzwi są z napisem, nie? Pokój badań, otwiera, a w pokoju boazeria, fotel taki stary jak z Matrixa, jest telewizor, jest szuflada, wszystkie pornosy świata. Kurwa, ten pokój wyglądał znajomo. Nagle jestem z powrotem na studiach. Kurwa, nawet pachniał podobnie. Ja się tak rozglądam, a lekarz przychodzi, mówi, to jest kubeczek, proszę skończyć w tym kubeczku i pod żadnym pozorem nie nieść go do recepcji. Ja stwierdziłem, o kurwa, tam jest jakaś historia schowana. To zdanie skrywa tajemnicę. Jeszcze się tak dopytywał. Zrozumiał pan? Da pan sobie radę? Ja mówię, panie doktorze, mam wrażenie, że trenowałem do tego całe życie.
No i poszedł, zostałem sam w pokoju, no to próbuję się rozgościć, nie? Patrzę, to jest dobra, to jest moja przestrzeń teraz. Będą tu rzeczy zaraz się działy. No nie wyjdę z tej kapsuły, dopóki misja się nie skończy, nie? Więc próbuję się rozgościć. Siadam na tym fotelu, nie? Siadam sobie, jest wygodny, dobrze. Nie klei się, to ważne. Nie? Dobra. Włączam sobie pornosa, jest pornos, działa, okej, wszystko w porządku. Tego jeszcze nie widziałem, to się przyda, dobra. Patrzę, gdzie ten kubeczek? Tutaj stał na stoliku, nie? To podchodzę, biorę sobie kubeczek ze stolika, wracam na fotel, teraz siadam, w jednym ręku mam kubeczek, w drugim mam kutasa. No i wam powiem, no niewygodnie. No już się pilot nie zmieści. Myślę, kurwa, kto to projektował? Bez sensu. Więc myślę, dobra, muszę zrobić przemeblowanie. <laughs> Więc biorę fotel, przesuwam go sobie do stolika. Teraz kładę sobie kubeczek na stoliku, pilot na stoliku, wszystko jest elegancko. Siadam w fotelu, teraz kurwa telewizor krzywo. No bo przesunąłem, nie? No dobra, no to podchodzę do telewizora, przekręcam, wtyczkę wyrwałem. Kurwa, to jest pokój badań czy escape room? Do chuja. Więc dobra, biorę ten telewizor, przysuwam do ściany, podłączam wtyczkę, wracam, siadam w fotelu. Teraz mi chuj nie stoi, bo meble przestawiałem. A nie podnieca mnie przestawianie mebli, bo nie jestem, prawda, kobietą. Jezu, ja myślałem, że to jest koniec moich problemów. To był dopiero początek. Teraz sobie wyobraźcie kubeczek. Kubeczek został zaprojektowany na siku lub kupę. Bo siku lub kupę robi się w dół. To, co ja mam zrobić, to jest kurwa tankowanie auta po dachowaniu, no. No jak? Jak, kurwa? No jak to działa, no? Ciebie to bawi bardziej niż resztę. <laughs> Ale czyli rozumiesz mnie? Jak kurwa? Kutas do góry to co? Miałem to łapać do góry dnem? Ile ja mam prób, kurwa, no? No ja też to rozkminiałem, no! Ja się czułem stary po prostu. To nie jest naczynie, to jest czapka! Kurwa, kto to wymyślał? To już wygodniej by było się spuścić do budki dla ptaków. Ja się czułem jak taka małpa, co dostała klocki i wpycha kwadrat w kółko, nie pasuje! Chryste! W końcu stwierdziłem, dobra, Mieszku, tobie to nie idzie, bo ty jesteś humanistą. Tu potrzebne jest ścisłe podejście. Matematyka, przypominaj sobie geometrię, kurwa. Jaki kąt będzie dobry? Jaki kąt będzie dobry? Rozkminiłem chwilę, miałem pornosy, miałem długopis, sobie rozpisałem na pornosie. I wymyśliłem, jest jeden kąt, żeby się udało, tylko muszę usiąść w fotelu do góry nogami. I to nie jest takie głupie. Usiadłem w fotelu do góry nogami. Położyłem sobie kubeczek tutaj i jest eureka, kurwa. Pitagoras, proszę bardzo. Jest kąt prosty, wszystko elegancko, tylko teraz jest realne ryzyko, że się sobie spuszczę na mordę, prawda?
Ja pierdzielę. Godzinę tam siedziałem. Jak mi się w końcu udało, byłem taki dumny, że od razu poniosłem do recepcji. No i przebadali i okazało się, że mam leniwe plemniki. 1/4 normalnej skuteczności. Totalnie moje chłopaki. No i w związku z tym lekarz zabronił mi alkoholu, papierosów, narkotyków i niezdrowej diety, czyli kurwa życia. I odstawiłem wszystkie te rzeczy, wszystko odstawiłem. Byłem na takiej przymusowej abstynencji. Trwało to już jakiś czas, aż w końcu któregoś dnia żona mnie woła z drugiego pokoju. Mieszko, możesz się najebać! Co jest chyba najbardziej patolskim sposobem, żeby powiedzieć komuś, że będzie ojcem. No ja się wzruszyłem. Ja przyszedłem, pokazała mi test, ja mówię, o Jezu, kochanie, tak się cieszę. Ona mówi, naprawdę? Ja mówię, tak, teraz ty nie pijesz. Nawet mam mały prezent dla ciebie z tej okazji. Zobacz, to są kluczyki do auta. A 9 miesięcy twoje. <laughs> Nie.